Konta demo w Dukascopy Bank i w Dukascopy Europe nie różnią się niczym od kont realnych, z wyjątkiem tego, że handlujemy wirtualną walutą. To znaczy, że korzystamy z tej samej platformy JForex oraz notowania i spready są takie same. W pierwszej kolejności wybieramy walutę depozytu, a następnie jego wielkość. Najczęściej będzie to kwota, jaką chcemy przeznaczyć na realne inwestycje. Wybieramy dźwignię, którą nas interesuje, imię, nazwisko, adres e-mail, telefon, kraj, język zostawiamy polski. Jeżeli chcemy się zapisać na newsletter, to zostawiamy tutaj zaznaczone. To samo tyczy się dodatkowego konta opcji binarnych. Ostatnią opcję zostawiamy bez zmian. Klikamy Akceptuję i otwórz konto demo. Po załadowaniu się nowej strony klikamy w ten link, aby w kolejnym kroku móc pobrać platformę. Na podany adres e-mail otrzymamy dane do logowania. Jeżeli nie otrzymamy e-maila, należy sprawdzić folder spam. Opis, jak zainstalować platformę JForex, znajdziesz w kolejnym filmie lub pod linkiem, który aktualnie wyświetla się na ekranie. A teraz przejdźmy do otwarcia konta w Dukascopy Europe. Żeby otworzyć konto w Dukascopy Europe, klikamy w drugi link w opisie tego filmu. Wybieramy walutę depozytu oraz jego wielkość. Wybieramy dźwignię, a następnie podajemy nasze dane kontaktowe oraz wybieramy kraj i język. Jeżeli chcemy przetestować konto opcji binarnych, to zostawiamy tę opcję zaznaczoną. Akceptuję i otwórz konto demo. Znowu na maila otrzymamy wszystkie informacje do logowania, a żeby pobrać platformę, wystarczy kliknąć tutaj. Jeszcze jedna ważna informacja. Konto demo aktywne jest tylko 14 dni. Jeżeli potrzebujesz dłuższego okresu, daj mi znać. W tym filmiku to wszystko. Przejdź teraz do kolejnego, aby zobaczyć, jak zainstalować platformę JForex.